Zaczynając od pana trenera drużyny gości, pan Adam Weigel. Proszę o komentarz do tego spotkania, które układało się zupełnie inaczej niż to przed tygodniem.
No cóż ja mogę powiedzieć, no. Myślę, że dzisiaj udowodniliśmy wszystkim, że my już w tej lidze nie jesteśmy taką brzydką panną na wydaniu, tylko jesteśmy taką wandzią, trochę taką bym powiedział czarującą, bo parę razy się nam w tym sezonie udało zaczarować. No cóż mogę powiedzieć, mamy sponsora, dzięki niemu jesteśmy agresywni, bym powiedział. Tak bym przejęzyczył agresywni specjalnie, żeby podkreślić tu jego nazwę. No cóż, no nigdy nie udało mi się wygrać żadnego meczu w Pile. A jeżdżę tutaj z Wandą już no, od czasu, kiedy się reaktywowaliśmy. No dzisiaj na to był smak ogromny, więc pozostał ogromny niedosyt. Myślę, że nikt od nas nie spodziewał się, że zrobimy tutaj tyle punktów, a my stąd wyjeżdżamy z ogromnym niedosytem po prostu i robimy swoje. Tak jak powiedziałem na początku sezonu, że będziemy się koncentrować na każdym biegu i do każdego biegu podchodzić z taką samą powagą, niezależnie w którym momencie zawodów jesteśmy, to konsekwentnie to realizujemy i no, efekty tego widać, aczkolwiek no, brakło dzisiaj kilku oczek, powtórzone biegi, wygrywaliśmy 5-1, moim zdaniem niesportowe zachowanie trochę, gdzie był faul na Nikolaju Busku Jakobsenie i powtórka na 3-3. Także tutaj gdzieś coś potraciliśmy, drugi bieg, trzeci bieg powtarzany trzykrotnie, dwa razy Ernest Koza wygrywa, no trzecim razem nie udaje mu się wygrać, przywozi 0 punktów. No i tak gdzieś te punkciki pouciekały, pouciekały. Pozdrawiam Bladego Kurca, mam nadzieję, że tam wszystko z nim w porządku, bo no dość było widać po nim, że dość boleśnie odczuł wypadek.
Panie trenerze, kadra zespołu z Krakowa to jest stabilny skład, czy przewiduje pan zmiany na kolejne mecze?
Znaczy nigdy po meczu mam taką zasadę, że nigdy po meczu na gorąco nie oceniam sytuacji, czy coś zmienimy, czy nie, bo to nie przynosi żadnego dobrego rezultatu. To trzeba przemyśleć na spokojnie, zobaczyć co i jak. Także po meczu nawet się nad tym nie zastanawiam.
Dziękuję bardzo. Przejdziemy do pytań później. Na razie przejdźmy do kolejnego bohatera i to w sensie dosłownym tego spotkania. Mateusz Szczepaniak, który jeździ rewelacyjnie i podziwiamy Ciebie właściwie od początku sezonu. Znakomicie wszedłeś w to spotkanie i pytanie proste. Czy ten tor jeszcze kojarzysz, jeszcze pamiętasz, czy to dla Ciebie zupełna nowość?
No, pamiętam, tutaj nie jest tak, że nie jeździłem na torze. W zeszłym roku przed sezonem dzięki tutaj uprzejmości mogłem potrenować. Jeszcze nie miałem klubu w Nice pierwszej lidze, więc byłem tutaj na treningu i na pewno pamiętam ten tor. Jeśli pasuje sprzęt, to tych torów się nie zapomina i ten sprzęt jest dopasowany, to wystarczy pilnować startu i najlepszej ścieżki.
Sprzęt sprzętem, ale forma jest niesamowita i co się takiego stało oprócz motocykla, że jeździsz znacznie lepiej niż w poprzednim sezonie?
Żużel jest takim sportem, że ten motocykl jednak odgrywa główną rolę i jeśli on jest dobrze dopasowany i szybki, no to tak naprawdę detale są ważne w formie zawodnika. Na pewno zrzuciłem też kilka kilogramów przez zimę. Tą formę utrzymuję, bo w trakcie sezonu również trenuję fizycznie dosyć ciężko, więc na pewno ta kondycja jest i no jeśli są dobre wyniki, to też łapie się takie flow i się trzyma tego, jest się pewnym siebie na startach i tak samo na trasie, więc na pewno każdy sukces czy tam zwycięstwo w wyścigu pchają jeszcze bardziej do przodu.
I noga jest cała, bo kontuzje w tym sezonie na szczęście Ciebie ominęły.
Tak. W zeszłym roku nie jeździłem tutaj ligi, bo była noga złamana, więc nie mogłem jeździć, ale w tym roku jest ok. Kontuzje na szczęście mnie omijają, więc cieszę się z tego, że nie ma tych kontuzji, bo to jest najważniejsze.
Bardzo dziękuję. Przeniesiemy może mikrofon w stronę Tomasza Żentkowskiego, którego zapytam przewrotnie na dobry początek, żeby troszeczkę się rozluźnił. Zawsze Tomasz jest niezwykle zestresowany. Ile klapsów dzisiaj dałeś zawodnikom, kiedy wjeżdżali do parkingu? Po wyścigach.
Nie pamiętam, ale ja jestem zadowolony z każdych wygranych biegów, jak oni wygrywają i zapewne są przeze mnie pokrywani przed biegami i po dobrych biegach. Ale dzisiejszy mecz był wyjątkowo nerwowy już od drugiego biegu, no, praktycznie od pierwszego biegu zaczęły się nerwy. Brady Kurtz, jak widzieliśmy, no, przykry upadek. Na tą chwilę wiemy, że jest złamane żebro i pozostanie dalej na obserwacji w szpitalu. Także no, nabawił się tej niezbyt przyjemnej i bardzo bolesnej kontuzji, bo złamane żebro boli jak cholerka. I cieszę się przede wszystkim z tego, że wygraliśmy ten mecz praktycznie trzema zawodnikami. Bardzo dobra postawa dzisiaj Kacpra Grzegorczyka, który pierwsze dwa biegi pojechał. Gdyby nie te punkty, no ten mecz nie byłby wygrany i tych punktów juniorów zawsze brakowało. Te 4 punkty Kacpra dzisiaj dały wygraną. Cieszę się bardzo z tego, że Michał wrócił na swoje tory i zrobił komplet. Praktycznie 14 punktów. Tak jak ostatnio z Michałem rozmawialiśmy, Michał mówi, potrzeba czasu i nadejdzie ten mecz, że się przełamie. Ten mecz już był w Krakowie i jemu takie biegi właśnie, bo to był chyba najpiękniejszy bieg w dzisiejszym meczu. Tutaj jak bracia walczyli do ostatniej, do mety praktycznie, to był piękny bieg i cóż więcej. No ja się cieszę, że wygraliśmy, bo miny nie miałem zbyt dobrej i nawet miałem związane ręce, nie miałem możliwości tego meczu rozegrania taktycznie, bo nie było jak tego zrobić, cały czas był jeden punkt, ewentualnie chyba najwięcej 4 dla Krakowa. I musiałem tylko liczyć na to, że przebudzi się Tomek Gapiński, przebudził się w odpowiednim momencie, w tym ostatnim biegu. Też dwa wykluczenia miał i no, nie powiem, że słuszne, niesłuszne, sędzia ma zawsze rację.
I cóż, no mecz wygrany, walczymy dalej o play-offy i w następnych meczach będziemy robić wszystko, żeby wywozić punkty bądź z wyjazdów i wygrać tutaj z Rzeszowem w finale.
Myślę, że cieszymy się też frekwencją, dlatego że lipiec to jest miesiąc, kiedy ta frekwencja spada, a tutaj nie było wcale tak źle.
Oczywiście. Tak, kibiców mamy bardzo wspaniałych, to są najlepsi kibice w Polsce i nawet kibice z Tarnowa, którzy tutaj zostali tak przyjęci, przyjechali nam kibicować do Krakowa i wielokrotnie jeszcze dziękowali za to przyjęcie. Wygrali z nami tutaj mecz, a nikt nie gwizdał, zostali przyjęci naprawdę bardzo dobrze.
No to czytaj SMS-y i
Dziękuję bardzo. Michał Szczepaniak dziś zdobył prawie komplet, 14 punktów i wspaniała postawa. Domyślam się, być może będziesz, nie zgodzisz się ze mną, ale domyślam się, że obecność twojego brata jednak dodatkowo cię motywowała. Prawda czy nie?
Nie chcę nic mówić, żeby nie było później jakichś znowu nieporozumień. <laughs> Nie, no po prostu już w Krakowie dobrze się czułem na torze. To było to, czego mi brakowało. No, tych kilku dobrych biegów. Dzisiaj naprawdę było wyśmienicie i myślę, że pójdzie teraz to wszystko w dobrą stronę, bo początek sezonu był fatalny, no ta kontuzja, później jakoś nie mogłem się odnaleźć, ciągłe problemy. No i ta przerwa jakoś tam mi dobrze zrobiła, teraz jest wszystko, wraca na dobre tory, oby tak dalej.
Między wyścigami udało mi się zagadnąć waszego tatę, komu bardziej pomaga. Był akurat przy motocyklu Mateusza, ale powiedział, że tobie też udziela rad. Jak to dzisiaj wyglądało z waszej perspektywy?
No dokładnie tak jak mówisz, no, ojciec zawsze pomaga mi i Mateuszowi, no jak tylko może i pomaga mi, pomaga Mateuszowi, także tutaj no, chwała mu się należy, bo naprawdę widać, że te motocykle są bardzo szybkie.
Zdobył dzisiaj razem 27 punktów, razem z wami.
Tak, no można powiedzieć, że te punkty to on zdobył, a nie my, także my tylko je kierujemy te motocykle, a one są naprawdę bardzo dobrze przygotowane.
Szanowni Państwo, zachęcam do zadawania pytań.
Do pana Tomka jedno pytanko odnośnie pierwszego biegu. Czy w momencie, kiedy dostał pan informację, że brat jest niezdolny do jazdy, czy była możliwość zmiany jednak juniora? Czy takiej możliwości już wtedy nie było?
Znaczy, doktor Bystrzycki poinformował mnie, że na tą chwilę zawodnik jest zdolny i tak to przez kierownika zawodów zostało zgłoszone, że jest zdolny do uczestnictwa w dalszych zawodach i ja nie mogłem zrobić żadnej rezerwy zwykłej juniorem, bo dopiero za jakąś chwilę Brady poczuł się jeszcze gorzej, został mu podany tlen i wtedy doktor zdecydował, że trzeba go jak najszybciej odwieźć do szpitala, ale bieg już po prostu ruszył, ja nie mogłem nic już zrobić.
Czyli pewnie w protokole jest zapisane wykluczenie. Szanowni Państwo, jeszcze jakieś pytania do naszych gości? Życzymy powodzenia w meczu ze Stalą Rzeszów. Dziękujemy bardzo.